Witam, witam, drogie panienki. No i mamy kwiecień już. No wiadomo, że robię to wcześniej i rozłożenia będą na kwiecień i na maj. Chcę Wam bardzo podziękować za to, że jest Was coraz więcej, że mnie oglądacie, że w ogóle piszecie do mnie komentarze, które <laughs> bardzo lubię czytać i zawsze na nie praktycznie odpisuję. A, także dziękuję Wam bardzo i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę mnie zaprenumerować i polubić z paluszkiem do góry. No, moje drogie panienki, muszę Wam przypomnieć, że mamy też w kwietniu i w maju zarówno i nów księżyca, jak i pełnię księżyca. Więc sprawdźcie to sobie zawsze na kalendarzach. I oczywiście w nów księżyca piszemy nowe intencje, co chcemy mieć, co chcemy osiągnąć, a w pełnię księżyca piszemy niechciane intencje, to czego się chcemy wyzbyć. A, no i oczywiście wypisujemy, czytamy to głośno, jak to jest możliwe, a na końcu palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już Bozia, Wszechświat i aniołki nad tym zaczną pracować. I będą, bo to jest energia. A moi drodzy, jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, to proszę wejść na moją stronę internetową. Pod każdym wideo jest moja strona internetowa i mój, i mój e-mail. I w pierwszym rzędzie proszę uiścić zapłatę. Jak a, uiścicie zapłatę, wówczas Was naniosę na listę oczekujących i w przeciągu trzech do sześciu dni a, skontaktuję się z Wami i powiem, co dalej. Także to by było tyle. No i pamiętajcie też, że jeżeli robicie w nów albo w pełnię księżyca intencje, to pierwsze trzy dni są najbardziej silne. Ok? A, no, chcę jeszcze dodać, że też za-, stworzyłam nowy spirytualny life coaching um, o prawie przyciągania i rozwoju duchowym, także możecie sobie wejść na moją stronę i po prostu oglądnąć. Dziękuję Wam za to z góry. No i to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i informacje. No i pierwszą Waszą kartą jest oczywiście Magik. What a beautiful card, jaka piękna karta. Co na górze, to i na dole. Wszystkie po, potraficie wymanifestować wszystko. Ok?
Tylko musicie dostosować swoją energię do tego. Nie wtedy, jak jesteście źli, czy latają wam emocje z góry na dół, tylko wtedy, kiedy po prostu a, pozytywnie macie pozytywne emocje i myśli. A to wam praktycznie możecie wymanifestować wszystko, co jest związane z karierą, ze zdrowiem, z a, partnerstwem, a, związkiem a, partnera czy partnerkę, jeżeli jej nie macie. Praktycznie rzecz biorąc, wszystko możecie po prostu uiścić jednym słowem. Także pamiętajcie tylko jedno, że są to rozłożenia ogólnikowe, generalne i nie wszystkie panienki będą przechodzić to samo. Więc nie piszcie mi, że czekam i nic nie nadchodzi. A jak będziecie pracować nad swoją własną energią, to i wtedy wszystko do was przyjdzie w odpowiednim czasie i momencie. Niemniej jednak drugą kartę też macie piękną. To jest też karta dużych arkan, czyli e, gwiazda. To sięgajcie gwiazd. Tak jak mówię, chcecie zmienić pracę, to jest najlepszy czas na to. A chcecie a, mieć nowego partnera? Proszę bardzo, zmienić pracę jak najbardziej. I zdrowie. Wszystko to, czego chcecie, może być po prostu wasze. Macie dwie piękne karty, ponieważ to są dwie karty dużych arkan, więc to może się przeciągnąć. To nie musi być konkretnie w kwietniu czy w maju, bo może nastąpić nawet i w czerwcu albo i w lipcu. Ok? Ważne jest, żebyście po prostu a, byli emocjonalnie wyciszeni, zsynchronizowani i wówczas będziecie mieli to, czego dusza zapragnie. Tak jak powiedziałam, w każdej dziedzinie. A, dziewiątka monet. No, jesteście samowystarczalni. Niemniej jednak to może być też i karta um, y, osoby bardzo pomocnej, też właśnie spod e, znaku panny, byka albo koziorożca. Ok? Um, I jeżeli potrzebujecie takiej pomocy, to może być też praktycznie ktoś, kto wam pomoże a, uiścić wasze pragnienia czy marzenia. Ok? Jeżeli z kolei po, potrzebujecie pomocy finansowej, to Nie, nie mówcie, że nie potrzebujecie, bo jeżeli jej rzeczywiście potrzebujecie, to ta osoba jest po prostu gotowa wam w każdej chwili pomóc. Niemniej jednak to jest bardzo niezależna finansowo karta, karta spełnionych życzeń, czyli możecie po prostu uiścić swoje marzenia. Macie trzy piękne karty. To, tak jak powiedziałam, to może być a, już taki finał czegoś, na co już od dawna czekaliście. Dwójka kielichów. No tutaj widać, że nie ma żadnej harmonii. Czy to jest w przyjaźni, czy w związku, czy też właściwie brak może być wam i a, balansu, równowagi, czy harmonii z, ze samym sobą. Najważniejszy jest w pierwszym rzędzie związek ze samym sobą, a wówczas się wszystko po prostu układa w odpowiedni e, czas i miejsce. Jeżeli jesteście w konflikcie ze sobą, a widać najwyraźniej, że coś tutaj u was nie pracuje, to niestety nie osiągniecie tego, co chcecie. Jeżeli szukacie partnera, to pierw niestety, czy partnerki, to musicie pierw porządek ze sobą zrobić, bo nie jesteście jeszcze na to gotowi. Czyli pracować nad sobą, pisać, czytać, malować, a rozwijać się po prostu duchowo. Ok, założyć pamiętnik, zeszyt wdzięczności. Ja cały czas powtarzam, że bez wdzięczności nie ma radości. I jeżeli będziecie dziękować za wszystko, co was otacza, nawet za to złe, to więcej tego dobra do, do waszego życia po prostu wkroczy. Wszechświat będzie wam, wam, wam podawał to, co wam jest potrzebne w życiu, co chcecie osiągnąć. Zawsze znajdzie się coś nowego. Jeżeli będziecie prosić i powtarzać ciągle, że nie macie pieniędzy albo nie macie partnera, to go <laughs> mieć nie będziecie. Więc a w pierwszym rzędzie trzeba zrobić porządek po prostu ze sobą. Niemniej jednak macie piękne karty, możecie uiścić wszystko, tylko zróbcie porządek po prostu z własną energią, z własną harmonią. Jeżeli jesteście w związku, no to widać, że coś praktycznie w tym waszym związku naprawdę nie pracuje i dlatego mówię, zacząć pierw od siebie. Ok? No i mamy trzy aniołki.
Pozwól przeszłości odejść. No, najwyraźniej coś albo ktoś wam jakąś krzywdę w przeszłości zrobił, skoro was to dalej męczy i dlatego być może właśnie jest ta dwójka kielichów odwrotnie. Jarzmo przeszłości znużyło się, znużyło cię, ukochany. Nadszedł czas, byś zdjął je ze swoich ramion. Zatrzymaj tylko miłość i to, czego się nauczyłeś, a całą resztę przeszłości zostaw za sobą. Nie chcesz jej, ani jej nie potrzebujesz, a ona już minęła. Czyli zamknąć drzwi za sobą, zamknąć całkowicie drzwi. Jeżeli a, nie zamkniecie drzwi za sobą, to nic nowego w wasze życie nie wkroczy. Aby to coś nowego i dobrego wkroczyło, to musicie niestety, ale nad sobą popracować, być wdzięcznym za to, co macie, nawet za to złe, a wówczas coś nowego właśnie wkroczy w wasze życie. Czyli przeszłość zostawić za sobą, bo na przeszłości przyszłości nie zbudujecie. Proszę, zdystansuj się od tej, do tej sytuacji. To tak Archanioł Michał ci radzi. Zdystansuj się do tej, do, zdystansuj się do sytuacji. Jak najbardziej, zostawić za sobą. I karesa, pewien etap w twoim życiu dobiega końca. Poproś swoje anioły o pocieszenie i przewodnictwo w kolejnym etapie. Czeka cię szczęście. Także jak popracujesz nad sobą, z tego wyraźnie widać, że osiągniesz to, czego naprawdę chcesz. A no, mamy tutaj pazia pod spodem. Paź monet. To jest bardzo dobra wiadomość finansowa, finansowej natury. A, także jeżeli pytałeś, czy też um, aplikowałeś o jakąkolwiek pożyczkę, albo coś chcesz kupić, czy to na dom, czy to na jakiś sprzęt, no na cokolwiek, to jest bardzo dobra transakcja finansowa, po prostu nadjedzie do ciebie. Ok? Co może być wiadomość też albo twoja, albo dla kogoś twojego bliskiego otoczenia. Się okaże, że ktoś po prostu a, dobił jakiejś transakcji finansowej z korzyścią też, co będzie też i z korzyścią dla ciebie.
No, a teraz mamy maj. No, moje drogie panienki, maj. Pierwszą waszą kartą jest umiar. No, piękny anioł, który przelewa z kielicha do kielicha wodę, a woda to emocje. Jedną nogę też trzyma w wodzie, czyli a, tutaj musi nastąpić równowaga, balans em, emocji i myśli. Ta karta nawołuje naprawdę do rozwoju duchowego. Ok? Czyli jeżeli synchronizujesz, zharmonizujesz swoje myśli, uczucia, emocje, to anioł praktycznie jest z tobą cały czas. Czyli będziesz chroniony. Ale to wszystko musi się znaleźć w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. To jest też karta dużych arkan, czyli rozwój duchowy jest tutaj też bardzo potrzebny. Najwyraźniej, dlatego są tutaj, ty emocjonalnie jesteś rozszarpany, albo ktoś z twojego bliskiego otoczenia. To może być partner, przyjaciel, albo jakaś emocjonalna sytuacja, od której chcesz już po prostu odejść. I odejdziesz. Właśnie nastąpi wtedy balans dzięki właśnie temu, że popracujesz <clears throat> nad swoimi emocjami. Jesteś gotowy już to zostawić za sobą. I tak będzie po prostu najlepiej. Nie dość, że dla ciebie, to jeszcze dla innych. Paź, dla, paź, a ponownie paź a, monet. No, jakaś dobra <clears throat> dojdzie do <clears throat> przepraszam, <clears throat> dojdzie do jakiejś bardzo dobrej transakcji finansowej. Jeżeli prosiłeś o pożyczkę, to ją na pewno dostaniesz. To może być też zamknięcie właśnie jakiegoś kontraktu, z, który, z którego a, czy umowy, a, na której wy albo ktoś z waszego bliskiego otoczenia wyniesie duże korzyści. W każdym bądź razie a, bardzo dobra, pozytywna wiadomość. No i siódemka kielichów. Piękna karta. No, pozytywna albo i nie. To będzie zależało od tego, jakimi emocjami będziecie działać. Bo wszystkie kielichy są wypełnione po brzegi i macie to, czego wam dusza zapragnie, ale ten siódmy kielich, nie wiadomo, co z nim jest. Więc dlatego tutaj Temperance, czyli um, umiar, ci mówi, zadbaj o swoje emocje.
I jeżeli będziesz pozytywnie działał, to działał dobrą częstotliwością, pozytywne myśli i emocje, to i tutaj się znajdzie piękna odpowiedź, bardzo pozytywna. Ale jeżeli tego nie synchronizujesz, to duży znak zapytania, co tam się znajduje. To może się tyczyć właśnie a, twojego związku, twojej pracy, albo a, nawet i jakiejś sytuacji, a, w której się obecnie znajdujesz. Także myśli i emocje to energia i zadbajcie o to. Wówczas wszystko będzie tam, gdzie być powinno, w odpowiednim czasie i momencie. No i moi drodzy, na końcu pod spodem będziecie celebrować mimo wszystko, czyli wszystko bardzo pozytywnie się skończy. Możecie zostać, za, będziecie się cieszyć z jakiegoś, um, coś nastąpi, gdzie zaistnieje radość i a, uciecha. Możecie też być zaproszeni na jakieś wesele, ślub, chrzciny, urodziny, albo właśnie na jakieś spotkanie, gdzie będziecie się cieszyć i co będzie wam bardzo potrzebne. Jednym słowem, a to będzie coś wspaniałego dla was. Ok? No i mamy trzy aniołki. Poproś Archanioła Michała o pomoc w określonej sytuacji. Jeżeli nie wiesz, co robić, to zawsze pytaj, a będzie ci dane. A poproś Archanioła Michała o pomoc w określonej sytuacji. I zawsze dostaniesz wsparcie. Pytaj, a będzie ci dane. Związek. Proszę, to samo i tutaj. Związek. Twoja najważ-, twoją najważniejszą relacją jest związek ze samym, a, z, ze sobą samym i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zacieśnij związek z samym kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki po prostu rozkwitną. Także popracować nad samym sobą. Związek ze samym sobą jest bardzo ważny. No i Astra, też piękna karta.
Wyjdzie, wychodzi na to, że jak popracujesz nad sobą, to będziesz miał wszystko. Zasługujesz na najlepsze, więc sięgaj gwiazd swoimi marzeniami i nie zgadzaj się na kompromisy. Astra. No i to by było tyle, moje drogie panienki. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do tego mojego nowego kanału. I jeżeli potrzebujecie mojej pomocy, to też jestem a, do waszej dyspozycji. No i życzę wspaniałej wiosny. Jej! I niech was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą wam drogę, którą podążacie. I zawsze pytajcie, a będzie wam dane. Do widzenia.